Dzień dobry Państwu. Witam Państwa tym razem z Kartageny. To jest z Kolumbii. Jak wiemy, Cartagena jest to miasto w północnej Kolumbii nad Morzem Karaibskim. Według spisów ludności, proszę Państwa, z 2018 roku miasto liczyło 880 tysięcy mieszkańców, co czyniło je trzecim pod względem liczebności ludności w kraju. Miasto założone zostało w 1532 roku. Teraz idziemy, proszę Państwa, tym starym miastem. Jak tu Państwo widzą, typowe są budynki kolonialne. I tu sobie spacerujemy pięknie. Tu podejdę jeszcze kawałek. Zobaczę, proszę Państwa, typowo kolonialną architekturę. Proszę zobaczyć, jakie piękne balkony mamy. Tam mamy flagi Kolumbii. Wszystko jest bardzo ślicznie, cudnie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następną relację. Tu proszę zobaczyć jeszcze piękne, jak ukwiecone balkoniki. Proszę, proszę. <laughs> Cuda nie wida.
Venga, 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 precioso, venga.
Do usłyszenia, hej!